Cholera. Jesteśmy w dużym niebezpieczeństwie. Koledzy, co myślicie, aby zrobić? Bo podczas gdy ktoś se promował swój drugi kanał, to oni zdążyli podbić Filipiny. Cholera, nie wiem co robić, aż ze stresu zniszczyłem dom.
Spokojnie, Indonezjo. Będziemy żyć. Czekaj, Singapur. Pamiętasz numer do Polski?
Oczywiście, że pamiętam. Zapisuj.
To kto dzwoni?
No chyba ty, bo masz najbardziej podobną flagę. A poza tym jesteś jego kuzynem.
No dobra. Halo Polsko, jesteś tam? Dzbanie, nie dzwoń teraz, bo ja się tu z Niemcem kompromituję. Jak z Niemcem się kompromitujesz? Przecież już jesteście kwita po tym, jak ci rozjebał pół kraju. No ale jak jakiś debil przywrócił cesarstwo niemieckie, to się nie dziw. Malezjo, teraz ty gadaj.
Ech. Halo Polsko, tu Malezja.
Jezu, dziękuję ci za to, że ty mówisz. No ogólnie to nas Niemiec zaatakował.
To gdzie jesteście, to wam pomożemy.
Sorry, muszę kończyć. Błagam Niemcu, nie zabijaj nas już.
A co mi możecie zaoferować?
Wyjście stąd. Bo jak ktoś wejdzie, to już nie wyjdzie.
Rozumiesz to? On nas chciał tu zamknąć na zawsze.
I to właśnie jest kolejny powód, aby go zabić. Ale dobra. Posłuchajmy go. Bo jak teraz go zabijesz, to w ogóle stąd nie wyjdziemy.
No to opuść ten pistolet.
Stój. Nie idź w naszą stronę. A więc co musimy znaleźć?
Ciężko mi się to mówi. Ale potrzebujemy sierp i młot.
Ale jak to? A to nie będzie oznaczać, że Związek Radziecki się odrodzi?
Niestety tak. A znalezienie tego nie będzie łatwe.
Najlepiej się chyba rozdzielić. Jakiś młot trzeba znaleźć, ja dole co ten Polaczek wymyślił. O chwila. Coś jest. Oczywiście, że młot, tylko weź tu wejdź. Uwaga wszyscy. Znalazłem młot. Ale jest na tyle wysoko, że go nie zdejmę. Niech ktoś przyjdzie.
Słyszałaś to? Szukaj z tym Niemcem tego sierpa, a ja idę Włochom pomóc.
No w końcu ktoś przyszedł?
Dobra, nie narzekaj. Pokaż, gdzie to jest.
No tam na górze na tej półce. Musimy się na siebie wspiąć.
No to lecimy.
E, dobra, już mi się nie chce robić tego ekranu, więc po prostu, no... I dwie godziny później.
No i rozumiesz, że on się po prostu tak uchlał, że wypdalał się co trzy sekundy na prostej drodze i musiałem go z tą śmierdzącą wódą wynosić do auta.
No to powiem ci, że na grubo.
Jakbyś taki nie był.
Kurwa, już drugą godzinę gadasz z tym Amerykańcem.
Coś ty powiedział.
Zdejmiesz ten młot w końcu. Czy mam go zrobić z twojego łba?
Dobra mordo, już kończę, bo jakiś śmieszny młot muszę zdjąć. Profesjonalne zdejmowanie młota. Polska i Włochy, nowa firma.
Co tu się odpierdziela?
Też chciałbym wiedzieć.
Dobra, może przejdźmy już do pełnoprawnej części odcinka, bo czekacie, <laughs> a ja was zanudzam jakimiś przeprowadzkami.
Odsuńcie się.
Proszę, proszę.
Co ty robisz?
Ja. Oglądam kraje.
Co?
Sama zobacz.
Jesteś obrzydliwy. Chwila, ej, co to jest? O, mój Boże.
Pozdrawianko.